Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny film, tym razem będzie to haul z Action. W Action dawno nie byłam, powiem Wam, takie były piękne rzeczy, że naprawdę byłam tam chyba z 2 godziny, bo nie mogłam była się napatrzeć. Kupiłam sporo rzeczy. Ja ogólnie pojechałam po airfryera plus takie, wiecie, tam takie drobne sprawy. Natomiast tutaj mam miszmasz, tutaj mam rzeczy takie dekoracyjne, chemię, rzeczy do szkoły, trochę kosmetyków, więc naprawdę tutaj mam sporo produktów i według mnie bardzo fajnych. Naprawdę nowe produkty wjechały do Action, więc warto tam zajechać. Myślę, że tam też w najbliższym czasie się również pojadę, bo tam jeszcze chciałam dokupić parę rzeczy, ale wiecie co, najpierw chciałam przemyśleć. Więc tak, najpierw pokażę ten mój główny zakup jakby, czyli airfryer. Czyli co, ja wam pokażę pudełko, bo on już stoi tam u nas na blacie. To jest airfryer Petra. To jest taki, wiecie, duży na 7 litrów. To można dzielić taką, tutaj przykryweczka jest taka w środku, to można dzielić po prostu taka, dzielić na, po prostu na dwa, jakby na dwa jakby zawory, że tak powiem. To kosztowało 80 euro bez centa. My airfryera mieliśmy takiego małego, tak po prostu dostałam od mamy, więc tylko po prostu próbowaliśmy, czy będziemy używać. No i powiem Wam, że używaliśmy tego sporo, właśnie chłopaki do obiadu, do pieczenia bułek i tak dalej, ale mi bardzo denerwowało to, że na przykład chciałam zrobić taki, wiecie, normalny obiad dla naszej trójki i w tym airfryerze trzeba po prostu było na 2-3 razy to robić, więc mnie denerwowało strasznie. Stwierdziłam, że nie, muszę kupić sobie normalną wielkość, taką dla nas, że po prostu wkładam wszystko na obiad i jest. Więc teraz mamy, raz tylko zrobiłam zapiekankę, <coughs> przepraszam, jeszcze mnie dusi. Zapiekanki na kolację, wyszły całkiem smaczne. No zobaczymy, jak będzie się to sprawowało. Wygląda ładnie, bo to jest takie czarne, wiecie, to ma taką szybkę. Mam dużo również programów do pieczenia. Tutaj jest airfryer do pieczenia, również do suszenia, jakieś grzyby czy owoce, więc no dam znać co i jak. Znaczy z tym suszeniem to może ja nie bardzo, ale to pieczenie i ten airfryer to po prostu dam znać co i jak, więc to jest tak, zakupione, stoi, właśnie zaraz będę robiła obiad właśnie w tym airfryerze. Dobrze, dalej. Rzeczy do domu. Powiem Wam, Boże, jakie tam są piękne rzeczy teraz. Te wszystkie takie, wiecie, owocówki, że tak powiem. No zakupiłam sobie jedną rzecz. O, tutaj jeszcze lekko już obiłam, widzę, ale to jest od spodu, więc nie ma katastrofy. To kosztowało tylko euro 99. Były tam różne w ogóle takie warianty, jakieś truskawki, coś pomarańcze, no ale te cytrynki najładniej wyglądają. I z tego jeszcze były takie, wiecie co, dzbany do napoi, były takie jeszcze wazony, natomiast ja nie byłam pewna, czy chcę iść aż w taki design, chodzi o kuchnię, natomiast to sobie wzięłam, nawet jak będę coś gotowała, żeby sobie łóżko odstawić czy coś, mi się to bardzo, bardzo spodoba. Mówię, dobra, biorę, potem będę, ale co, to nie, to nic takiego, bo potem będę po prostu żałowała, więc jest, naprawdę cudne były te rzeczy, takie kubki były też owocowe, no ale wiadomo, no za dużo tego w kuchni to też może wyglądać śmiesznie, więc ja tylko wzięłam jedną rzecz. Dalej wzięłam taką podstawkę bambusową. Bambusowa?
Nie, z drzewa mango. To było za euro 99, bardzo tanio według mnie. Najpierw to chciałam wziąć do sypialni na kremy do rąk, ale sobie to pozamieniam, to pójdzie do kuchni, a z kuchni pójdzie do sypialni. Tam taki zrobię sobie takie małe zmiany. No fajna ta podkładka, powiem Wam. No tu ma też takie nóżki, tam były różne wielkości, była taka jeszcze mniejsza i taka bardzo, bardzo duża. Również niedrogie, więc jak najbardziej mogę to polecić. Kupiłam dwie ramki, tylko jedna już drewniana wisi u syna w pokoju za 3 euro bez centa, bardzo ładna. A tutaj mam taką jeszcze, którą muszę przygotować, złota oprawa, euro 99, taka spora. To jest A4 wielkość, no również bardzo ładna. To tam ramki jest dużo, są ładne, więc również tam warto zajrzeć, bo ramek taniej chyba nigdzie nie kupimy jak w Action. Naprawdę mnóstwo złote, srebrne, drewno, czarne, wszystko tam po prostu jest. Więc ramka jest. Dalej z takich rzeczy jeszcze domowych to kupiłam dzban. Taki słoik, to jest z myślą o musli, 2,49, tutaj jest tego ile? Litr. To jest w ten sposób otwierane. Były również wielkości różne, najpierw wzięłam jeden, sprawdzę sobie co i jak, a potem już dokupię. I pojawiło się tam nowych słoików trochę, więc też warto zajrzeć, jeżeli czegoś takiego szukacie właśnie szklanego. O, to dalej, żeby mi się nie zbiło. Do domu jeszcze kupiłam na próbę zapach lawendowy. Euro 89. Pudełeczko tak mi się średnio podoba, niby takich z naklejkami jakby, ale to po prostu sobie przeleję do jakiegoś ładniejszego pudełeczka czy coś, zobaczymy. Lawendę, lubię zapach, zobaczymy, jak to się w ogóle sprawowało, bo nie wszystkie zapachy z Action są takie, wiecie, intensywne, ale chciałam po prostu wziąć coś na próbę, coś nowego znaleźć, bo te z Lidla, no mam, mam i mam, no po prostu zaraz po prostu ten zapach mi po prostu, że tak powiem, zbrzydnie, mówiąc brzydko, więc coś chciałam innego wypróbować, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Dalej kupiłam znowu zestaw do podróży euro chyba 11, bo dwie buteleczki mi się połamały, więc stwierdziłam, że to kupię, żeby już było i czekało w razie W, więc jest taki zestaw. No to wychodzi też już najtaniej w Action, bo w Rossmannie też są takie pojemniczki, ale wychodzą drożej, z taką jeszcze, wiecie, torebunią. Kupiłam konewkę euro 29, taką małą do podlewania kwiatów tam na zewnątrz u mnie, bo zawsze łażę z butelkami mineralnymi, a tam jest taka specjalna właśnie woda tego, wiecie, no jakby po deszczu, więc zbierana, więc mogę po prostu do konewki sobie zabierać. Były tylko czarne, bym wolała jakąś zieloną, ale już mówię, pewnie już po sezonie, więc chociaż wezmę to. Dalej do rzeczy do szkoły. Kątomierz, nie, to jest tego, ekierka, ale wiecie co? Ona jest taka, tylko jedną na próbę wzięłam, bo to jest takie miękkie i nie wiem, czy to mój syn tak będzie to z tego zadowolony. 39 eurocentów. Że to jest kątomierz z ekierką, więc jedna sztuka jest. Dalej kupiłam jedną myszkę euro 39.
Tutaj do prezentu dokupiłam. Bardzo fajne rzeczy dla, wiecie co, dla dzieci takich mniejszych, bo mój to już takich rzeczy nie bardzo. Dla dziewczynek, dla chłopców, notesiki, matko, tego tam jest i tanie, naprawdę tanie. Taki jeden notesik z Stitch, euro bez centa, z długopisem, no patrzcie jaki cudowny, naprawdę tego było mnóstwo tam. Takie kolorowe kredki, również chyba euro bez centa, więc zobaczcie, też bardzo oni się prezentują. I taki zestaw za 2 euro, zeszyt, dwa pisaki, ołówek, notesik, jakieś tutaj są jeszcze jakieś temperówka i jeszcze taka, <coughs> przepraszam, taka jeszcze saszetka, no 2 euro, no patrzcie, to jest prawie nic, a patrzcie jaki to jest zestaw w środku. Cudne rzeczy do szkoły, warto tam zajechać. Rzeczy kosmetyczne. Dorwałam swoje te płatki ogórkowe, w końcu się pojawiły. Euro bez centa, dwa opakowania wzięłam na razie, mam tych płatków, mam trochę zapas. I tu wzięłam jeszcze takie inne, to jest ta sama firma, tylko wiecie co, z kofeiną i z kakao. Też euro bez centa, 4 sztuki. <coughs> Przepraszam, jeszcze mnie strasznie dusi. Więc też takie 4 sety. Więc mówię, no płatki tam wychodzą najtaniej, tylko to są takie płatki na płachcie. Jeżeli ktoś lubi żelowe, no to niestety nie, ale to się dobrze również sprawdza, więc to mogę polecić. Znaczy te nie wiem, czy mogę polecić, ale te mogę polecić. Dalej rzeczy kosmetyczne. Dla chłopaków wzięłam taki duży żel do mycia Palmolive. Taki właśnie bardziej świeży zapach. On 2,49, pół litra, więc duży. A dla siebie wzięłam pierwszy raz <clears throat> Chupa Chups truskawka. I taki, pachnie to bardzo ładnie, taką truskawką w takim jakby kremie. Nie wiem, jak to mam opisać. Euro 49 to było tego ile? To jest też takie większe opakowanie, ale nie, a 300 ml. Tam był jeszcze inny zapach, taki brązowy, coś z czekoladą i coś jeszcze czerwonego. Ale mówię, dobra, biorę z truskawką i z tym kremem, bo zapach jest rewelacyjny. Polecam, znaczy zapach polecam, pewnie ten skład jest średni. Na pewno to nie będzie jakiś coś nawilżającego, natomiast ja tak na żele do mycia nie patrzę. Aha, no po polsku jest napisane. To jest żel do kąpieli i pod prysznic o zapachu truskawkowo-śmietankowym. No właśnie, tak mówię, jakiś taki kremowy, coś mi taki zapach tutaj podjeżdżał, ale zapach jest naprawdę super, więc mówię, biorę coś innego teraz. A jeszcze z takich rzeczy szkolnych, matko, przecież taki kosz wielki. Kosz na śmieci dla syna. Bym wolała troszkę mniejszy, albo tylko jeden rodzaj kosza. Taki czarny, on niedrogi, 3 euro bez centa, bo wiecie, on nie ma żadnego tam kosza, też jakieś papierki, czy coś tam wrzucą na tym biurku. I ty, Tomek, co ty robisz? No, trzeba mieć kosz jakiś, czy to trzeba wyciągać, wiecie, no zbierać, czy coś. Mówi, no ale kosza nie mam. Więc kosz już jest, zobaczymy, jak będzie się to sprawowało, w sensie Tomek z tym koszem. Dalej, moi drodzy, mam trochę, znaczy nie trochę słodyczy, takie mam te, to są te batoniki takie proteinowe.
Tutaj o smaku banana i tutaj ciasteczkowy. Firma Raf Bar. Nie wiem. Euro 39. Znaczy wiem, że dobrze smakują, bo ja kupiłam jeszcze jedno opakowanie te ciasteczkowe i już jest zjedzone, więc to jest dobre. Tylko to wiecie, to ma trochę kalorii, bo to jest na bazie daktyli. Składowo to fajnie wygląda, bo tu są właśnie daktyle. Gdzie to wiecie, co jest coś, wszystko jest po jakimś czesku czy coś. Czeski znowu. Niemiecki, poczekajcie, poczekajcie. Daktyle, orzechy nerkowca, orzechy ziemne, sezam. Tutaj również jest białko, więc no cóż, dobry skład, polecam serdecznie, bo są naprawdę dobre i tanie. Więc to jest to. Wiecie co, jeszcze tu mam trzy rzeczy tego, to takie czyszczące. Było oczywiście masa środków czyszczących, tam jest naprawdę cała masa tego, tylko ja tak nie potrzebowałam wszystkiego, bo wiecie, mam trochę w domu. Więc wzięłam mój ulubiony żel do prania, taki fioletowy, Yuzu Tulip, 2,49 albo 2,39, bardzo ładny zapach, fajny żel do prania, wszystko dopiera, niedrogi, polecam naprawdę. Zapach jest cudowny, taki słodki, landrynkowy, bardzo mi się to spodobał. Chciałam również wziąć ten zielony, ale zielonego na półce tym razem nie było. I wzięłam dwa produkty do WC. Ten taki Ambipur. Wcześniej miałam takim białym opakowanie, teraz wzięłam taki inny właśnie, to jest jakiś Moonlight Flowers. To było za euro 80 i Mr. Muscle, taki o zapachu jakiejś sosny, świeży, on euro chyba 90, do 2 euro max kosztował ten żel do WC. Więc jak mówię, tam się jeszcze patrzyłam na takie środki do czyszczenia, ale mam na razie całą półkę, to bez sensu to kupować. Ale no polecam zajrzeć do Action, że chcecie na przykład kupić właśnie rzeczy do takie szkolne dla dzieci. Wiadomo, tam też nie jest wszystko, bo tam też się nie kupi wszystkiego, ale jest naprawdę masa rzeczy. To takie właśnie dekoracyjne sprawy, no naprawdę cudowne są. Zwłaszcza ta cała seria z tymi owocami, wiecie, te cytrynki, pomarańcze, truskawki, no pięknie to wygląda. Więc to mogę polecić, bo wiecie, to widziałam również w Primarku, jak byłam latem, to było 2 razy droższe, więc jednak w Action wychodzi to taniej. No dobrze, moi drodzy, to będzie wszystko na dzień dzisiejszy. Dajcie znaczy też tak, lubicie jak ja Action, to też tam często zajeżdżacie, bo mówię, tam ja jak tylko mogę, to zajeżdżam, bo tam zawsze coś kupię, coś, co mi się właśnie przydaje. No i też tak dużo takich rzeczy dekoracyjnych mogę tam zakupić tanio, a wiadomo, no dalej jeszcze tam urządzam ten dom nasz i potrzebuję jeszcze wiele rzeczy dokupić na ściany, więc ciągle tam coś szukam, przyglądam internety, ale w Action też coś takiego fajnego można znaleźć, więc polecam zajrzeć. No dobrze, rozgaduję się za bardzo już. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze i widzimy się następnym razem. Pa!